Dzień dobry. Mamy dzisiaj piękną, słoneczną pogodę wreszcie. I proszę zobaczyć, nasza hala wymieciona. Dzisiaj dużo e, wysyłek. Praktycznie niewiele tu jest. No gonimy. Tutaj mamy e, duże izolatory piątki. To jest taka nowość e, z kratą przesuwną w środku. Będziemy robili z tego film. E, Carsten, Ronnie, Anthony to są izolatory do metod biotechnicznych. E, tu jest przygotowana Szwecja. Następne e, kraty, sądecki Bartnik. E, tu niewiele izolatorów. Praktycznie zaraz zobaczymy, co jeszcze jest na hali. No wreszcie ta pogoda dopisuje. Tutaj też wszystko już powywożone. Ula pewnie pakuje następne izolatory. Tak. Robimy teraz dosyć dużo izolatorów e, simplexów. Ale zaraz wyjdziemy na zewnątrz. No tu na dzisiaj jest przygotowanych dosyć dużo wysyłek, czyli firma Nektar, Drewżet, to są palety daszków, tutaj e, izolatory do Stanów Zjednoczonych, e, Estonia, <coughs> Czechy i coś jeszcze tutaj, Massive Holz. Także w piątek, jak powywozimy wszystko, to można powiedzieć, musimy znowu szybko produkować. Serdecznie pozdrawiamy. Piękna pogoda, jeszcze raz podkreślam. Dzisiaj aż prosi się, żeby iść do innych prac. Zaraz będę przygotowywał sprzęt i jadę robić dalszą część tarasów.